Siemka, witam was.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Daj spokój.
I nie opowiadaj mi takich rzeczy.
W tym odcinku dołączymy się do najemników z farmy Onara.
Opowiadaj mi takich rzeczy.
Naprawdę, sama
Ale na początek nasz gościu jest trochę podekspiony już. Co to miało być?
Sama widziała.
Dobra, nieważne. Idziemy do Wulfgara, który nauczy nas, jak walczyć bronią.
A będzie jeszcze gorzej.
Właśnie którą się tu nauczyć. Dobra, nieważne. Wulfgar, chodź tu.
Jak tam na służbie?
Mm, ci chłopcy machają mieczami jak cepem, ale kiedy z nimi skończę, wszyscy jak jeden mąż będą twardzi jak skała.
Możesz mnie trenować w walce mieczem?
Lord André nakazał, byśmy trenowali wszystkich, którzy służą sprawie miasta. Dotyczy to jednak tylko treningu bojowego. Wszystkie pozostałe formy szkolenia są zarezerwowane dla straży. Wiesz chociaż, jak trzymać broń, którą walczysz?
Tak mi się wydaje.
Ech, w porządku. Zaczniemy, kiedy będziesz chciał.
No, to się nauczymy.
Zacznijmy trening.
Ale którą? Może od dwuręcznej zaczniemy. pięć, dwadzieścia. Kurde. Musimy teraz tak iść. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, jesteśmy już wojownikiem. O, już lepiej, dużo lepiej. Jeszcze pójdziemy po broń orka
W związku z zaistniałą sytuacją, dla własnego bezpieczeństwa obywatele powinni unikać lasów i bezdroży
i zaniesiemy ją kowalowi Haradowi.
Spokój, nie
dookoła miasta.
A później pójdziemy na farmę Onara.
opowiadaj mi takich rzeczy. Musi pracować.
Naprawdę sama widziała. Teraz każdy już o tym wie.
On po prostu za dużo gada.
Tylko gdzie to było?
Tak, to bardzo typowe.
A będzie jeszcze gorzej. On po prostu za dużo gada.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Gdzie jest ta kryjówka? Chyba tam dalej. O, ale na początek zabijemy ich. No chodźcie tu. O. O kurde. Bezi, uciekaj.
No. Napijemy się. Bierzemy to wszystko. I idziemy na poszukiwania. Ups. Świat, jak kretoszczurów nienawidzę, to ja pierdzielę. No idźcie, idźcie, idźcie. No i zapiszemy przy okazji, żeby nic nie spieprzyć. No chodź. Kurde. No dobrze. No jest. I wracamy do Harada. Dobra, zabijemy albo nie. Jeszcze kupimy sobie zbroję jakąś, bo ciężko jest. Pójdziemy do Matea albo... Wiem. Kupimy sen i zrobimy jedną fajną sztuczkę.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
To przecież okropne.
Gdzie jesteś, Zuris? Zuris, Zuris, o jest, jesteś.
Jestem Zuris.
Spokój, nie
Może po...
Bardzo, bardzo fajnie.
opowiadaj mi takich rzeczy.
Lepiej by było, gdyby się
Ale pokaż mi towary.
Pokaż mi swoje towary.
przymknął.
Właśnie otrzymałem nową dostawę mikstur.
Niczego jej już nie powiem.
Mistrz Daron, mag ognia, przywiózł je ze sobą z klasztoru.
Słyszałam co innego.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
No i git. Dobra, sprzedamy ci coś, tego nie.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Kuszę, bo jeszcze nie umiem strzelać.
To przecież okropne.
I kupimy
Teraz każdy już o tym wie.
sen. Masz lód? Co jest lepsze?
To przecież okropne.
Obrażenia, magia. Dobra, to jest lepsze.
Nikomu tego nie powtarzaj.
O.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
I idziemy w jedno fajne miejsce.
Naprawdę sama widziała.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
No idziemy dalej jeszcze kawałeczek. No, przy okazji oddamy broń orka, którą znaleźliśmy.
Hm, czego chcesz?
Czego chcesz? Dobra, masz.
Mam orkową broń, o którą prosiłeś.
Pokaż. Dawno już nie miałem w rękach takiej broni. Podczas wojny z orkami byłem żołnierzem. To były ciężkie czasy, mówię ci. Myślałem, że nie zdołasz tego dokonać. Jestem pod wrażeniem.
Trudno, trudno. Weźmie, założymy to. Sen. No nie. Pięć za mało.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Kurde.
Czy coś się w końcu zmieni?
Magia.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Tu może mnie nauczyć czegoś. Hmm. Wiem, może pójdziemy do Watrasa.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Zbytnio nie pamiętam tej gry, bo grałem ją jakąś dwa lata temu. Obecnie gram w Gothica trójkę.
Adanos cieszył się ze wszystkiego, co wówczas powstało, a swą miłością darzył jednako.
Dodatek Zmierzch Bogów.
Ale gniew Beliara był tak wielki, że przemierzył on całą ziemię, by znaleźć bestię.
Co to ma być?
A gdy do niej przemówił, stała się ona jego sługą.
No, myślałem, że już będę musiał wyłączyć kompa. O, jest.
Możesz nauczyć mnie czegoś o magii?
Tylko wybrańcy Innosa, ale magia dostępna jest także zwykłym śmiertelnikom. Pod... Mogę cię nauczyć.
Chcę zwiększyć moją magiczną moc.
No. Tylko pięć. Kurde, jakie to drogie cholerstwo. Dobra jest. Ach. Jeszcze będzie nagrania z serii Gothic Noc Kruka i Gothic trzy. Gdzie jest to? Dobra, jest.
Beliar tchnął w nią część swej boskiej mocy, by mogła zniszczyć całą ziemię.
Dobra.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Pójdź D dziesięć.
Możemy jedynie przeczekać.
Dobra.
Sam by na to nie wpadł.
Chodź tu. O.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
I coś tak... O nie, bezi, bezi.
Naprawdę w to wierzysz?
Taki słaby. Dobra. Napijmy się.
Trudno mi w to uwierzyć.
Sen.
Nic o tym nie wiem.
No i gitara.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Co?
Nie znam się na otwieraniu zamków.
Ode mnie tego nie dostał.
To po cholerę ja tu przyszedłem. Dobra.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Sobie... Dobra, idziemy już do tego Matea. W końcu.
Mnie mówili co innego.
Ode mnie tego nie dostał.
No. Kurde, drogie to, to no dobra, niech będzie.
Dobra, daj mi pancerz.
Na pewno ci się spodoba.
Wiedział o tym wcześniej.
To naprawdę nie mój problem.
Może nie jest to szczyt marzeń, ale na początek wystarczy.
Trudno być tego pewnym.
No i teraz możemy iść na farmę Onara
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Można wierzyć we wszystko.
w celu przyłączenia się do najemników. No i idziemy. Ale jeszcze
Ale wraz z nią odeszły także drzewa i zwierzęta,
kupimy coś.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
więc Adanos wielce się zasmucił.
Nie mów.
I to jest prawda.
Kupimy coś jeszcze.
Gdybym sama tego nie widziała.
Azuris. Dobra. Ile ja mam hajsu?
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Pokaż mi swoje...
Nie mów.
dwadzieścia pięć, bogato. Dobra, sprzedamy ci parę tych.
To przecież okropne.
Nie wierzę w to.
O, te badziewia.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
No dobra, nic, nieważne.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Dobra, idziemy już na tą farmę.
Niczego jej już nie powiem.
Teraz każdy już o tym wie.
Mika.
Tajemnica.
No, fajnie.
Hej, czekaj, nie tak szybko!
Zawsze to powtarzałam.
Nie twój interes.
To nie twoja sprawa.
Skoro tak twierdzisz, tylko żebyś się nie zdziwił, jeśli przydarzy ci się coś bardzo
Nie mogę się zajmować.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
niemiłego. Życzę udanego spaceru.
No, znalazł się wojownik jeden, kurde. A, dobra, nieważne. O, wilk. To już jest prawdziwy wilk. Chodź tu. O. No i gitara. Tu jest kolejny. O, za pierwszym. Nieźle. No chodź tu.
No. Zbierzemy jeszcze to. I idziemy też dalej. Krwiopice przed nami. Ale to to słabe jest. No chodź tu. No i gitara. No jeszcze jedna na drodze nam stanęła. Też nie problem. No. Zapiszemy. No. O, goblinek gdzieś się odzywa. No chodź tu, ciebie też trzeba skasować. I krwiopijca. Chodź tu. O, zaraz będzie... Nie, zaraz. Za trochę następny poziom. Kretoszczurek. Dwa kretoszczurki znaczy się. Chodź. No. Bierzemy mięcho. No.
To rzeczywiście prawda.
Żadna wielka sprawa.
Gdzie to się szło? Chwila. To nie gdzieś...
To naprawdę nie mój problem.
A tam na wprost.
Żadna wielka sprawa.
O, wilki. Ale nie wiem, czy z dwoma dam radę. Ale postaram się. O, a ja chyba dam. No. Idziemy dalej. O, tu będzie Buster. Powalczymy z nim oczywiście. To jest ciota. Wilczki zabijemy.
No chodź, kurde. No. I gitara. Mamy pięć... Jest, dobrze. Piszemy. No i Buster.
Mnie mówili co innego.
Co my tu mamy? Czy ja cię nie znam?
A kto pyta?
Jestem Buster, jeden z najemników Lee. I lepiej zachowuj się grzeczniej, bo inaczej zbierzesz cięgi. Dobra, czego tu szukasz?
Znam Lee.
Wszyscy znają Lee. To nic nie znaczy, koleś. Teraz rozmawiasz ze mną. Dokąd zmierzasz?
Skoro tak mówisz, idę się zobaczyć z właścicielem tej ziemi.
W rzeczy samej. Hmm, nie wyglądasz na niebezpiecznego.
Tu masz rację.
Tak, koleś. Po latach uczysz się wyłapywać takie rzeczy. Tutaj często walczy...
Dobra.
Więc?
Ha, jak gdybyś wiedział, o czym mówię. <laughs> Wydaje ci się, że jesteś nadludzko silny, co? Może pora, żeby ktoś dał ci lekcję.
No to chodź.
W każdej chwili.
No to podejdź bliżej, koleś.
Nie daj się! Broń się! Pokaż mu! Mm, nieźle.
No. No wstawaj. No, zabijemy przy okazji topielca. Chyba się... Kurde. Dobre.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
No. To za topielca więcej doświadczenia niż za Bustera.
To naprawdę nie mój problem.
Fajnie.
On myśli, że to takie łatwe.
Dobra, wstałeś?
Hm, to mnie wcale nie dziwi.
Dobrze.
Dobrze już, dobrze, jesteś lepszy ode mnie. Czego chcesz?
Chcę dołączyć do najemników.
Każdy, kto potrafi przywalić tak mocno jak ty, nie powinien mieć tutaj większych kłopotów. Mój głos nie ma wielkiego znaczenia, bo jestem tu od niedawna. Ale kiedy Lee mnie zapyta, będę głosować na ciebie.
No i dobrze.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
On myśli, że to takie łatwe.
Mnie mówili co innego.
Zaraz nas sentencja spotka, żebyśmy mu dali pięćdziesiąt sztuk złota, które raczej musimy dać, bo inaczej no będzie źle. Sentence to jest. No.
A ty gdzie się wybierasz?
Chciałem się tylko rozejrzeć. To wszystko.
<laughs> Na ludzi takich jak ty czekają tu same kłopoty. A ty mi mówisz, że chcesz się tylko rozejrzeć? Ha! Zmierzasz w kierunku dworu. Po co inaczej przywlókłbyś się aż tutaj, hmm? Nie wciskaj mi więc kitu i pozwól się przeszukać. Wtedy będziesz mógł przejść.
Dobra.
Jak tam sobie chcesz. Możesz mnie przeszukać.
Spójrzmy, co my tu mamy. A, złoto. Niebezpiecznie jest nosić przy sobie złoto. Większość najemników to zwykłe rzezimieszki, nie uczciwi ludzie jak ja. Chcę tylko pięćdziesiąt sztuk złota. Tyle wynosi myto. Płacisz tylko raz. To chyba rozsądne rozwiązanie, prawda?
No.
Chcę się do was przyłączyć.
Świetny pomysł. Rozumiesz chyba, że najemnicy będą musieli zdecydować, czy chcą, byś się przyłączył, czy też nie.
Czy będziesz głosował na tak?
Właściwie czemu nie? Pięćdziesiąt sztuk złota to chyba niewygórowana cena za pozytywny głos, nie uważasz?
No i już mamy drugiego, który będzie na nas głosował.
Trzeba po prostu słuchać.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Zaraz będzie trzeci. Wilk.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Wszystko w porządku?
Żadna wielka
Hej, ja cię znam.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Byłeś w kolonii.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Czego tu szukasz?
Widzi i słyszy się to i owo.
Chcę się do was przyłączyć.
Czemu nie? Nie mam nic przeciwko tobie. W końcu pomogłeś nam wtedy odbić kopalnię z rąk strażników.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Tylko nie myśl, że z pozostałymi pójdzie ci równie łatwo. Dołączyło do nas wielu nowych, a niektórzy ze starej bandy mogą cię już nie pamiętać.
Trudno być tego pewnym.
Nawet ja ledwo cię poznałem. Nie wyglądasz najlepiej.
Po upadku bariery ledwo uszedłem z życiem.
No to i tak miał.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Kurde, pamiętam tą nieszczęsną kopalnię z Gothica jedynki.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Powinien być mądrzejszy.
A ty gdzie leziesz?
Do domu oczywiście.
Onar płaci nam.
Chcę pogadać. On i ja znamy się od dawna.
Jesteś kumplem Lee? Nie wierzę.
Nie musisz mi tego.
Ale wchodź. Jeśli Lee cię nie pozna, od razu się domyślisz. Lee jest w prawym skrzydle. Nawet...
No zajebiste przywitanie.
I to jest prawda.
A ty gdzie leziesz?
Skąd ty to znowu masz?
Ech. Dobra, Lee, tu jest.
Kto cię tu do diabła... Ty? Co ty tu robisz? Myślałem, że nie żyjesz.
Skąd to przypuszczenie?
Gorn powiedział, że to ty zniszczyłeś barierę.
Tak, to prawda.
No, no, kto by pomyślał, że wyjdziesz z tego cało. Co cię tu sprowadza? Nie wpadłeś chyba powspominać dawnych dziejów.
Chcę do was dołączyć.
Miałem nadzieję, że to powiesz. Przyda mi się każdy pewny człowiek. Ostatni najemnicy, których przyjąłem, narobili tylko kłopotów. W zasadzie możesz zaczynać od zaraz. Chociaż musimy najpierw wyjaśnić parę spraw, ale to nic wielkiego.
Co dokładnie mam wyjaśnić, żeby móc do was dołączyć?
Naszym szefem jest Onar, zarządca tych ziem. Możesz zostać na farmie tylko wtedy, jeśli on się na to zgodzi. No i są jeszcze chłopcy. Mogę cię przyjąć, jeśli wstawi się za tobą większość najemników. Tylko nie idź do Onara, zanim wszystko się nie wyjaśni. To bardzo niecierpliwy człowiek.
No.
Jak mam przekonać najemników, żeby mnie poparli?
Najlepiej udowodnij im, że nadajesz się do tej roboty. Pogadaj z Torlofem. Zwykle kręci się gdzieś przed domem. On podda cię próbie. Jeśli ją przejdziesz, będziesz już prawie jednym z nas. Torlof powie ci wszystko, co musisz wiedzieć.
Yy, chyba nie zdążę nakręcić tego odcinka, w którym miał, miałem już być najemnikiem, ale w następnym już na stówę postaram się być nim, ale jeszcze trochę czasu
Było wiadomo od dawna. Przyszło mi to do głowy. Nikt nie chce tego słuchać. Zupełnie się z tobą zgadzam. Myślisz, że ja mam lepiej?
Czemu nikt mnie nie słucha?
jest.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Jak się sprawy mają?
Nic mnie już nie dziwi.
Hej! Czy ja cię skądś nie znam?
Mówią to i owo.
To całkiem możliwe.
Nie mam czasu.
W kolonii zajmowałem się bagiennym zielem. Pamiętasz?
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Nie można wierzyć we wszystko, co się
A w czym teraz siedzisz?
Trzeba po prostu słuchać.
Ach, nie pytaj. Przyniosłem ze sobą z kolonii górniczej dużą paczkę bagiennego ziela.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Sporo najemników lubi sobie czasem zapalić.
To żadna tajemnica.
Zgromadziłem więc na boku małą fortunkę.
Nic nie mogę na to poradzić.
Ale jakiś gnojek ukradł mi cały zapas ze skrzyni.
Nikt nie chce wiedzieć.
To naprawdę był okropny.
Jestem prawie pewien, że to był Bodo.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
No, śpi w tym samym pokoju co ja i zawsze szczerzy się do mnie jak idiota.
Dużo by mnie to kosztowało. Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mów, że o tym nie wiesz.
Co w takim razie zrobisz ze złodziejem?
Czemu nikt mnie nie słucha?
Pewnego dnia złapię go, jak będzie palił moje ziele.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
A wtedy znajdę spokojne miejsce i dam mu lekcję,
Inaczej bym się do tego zabrał.
Możemy jedynie przeczekać.
której nie zapomni.
Nie mam czasu.
Jak spiorę go tutaj, na środku podwórka, to zobaczą mnie wieśniacy i nie wyrobię na grzywny.
Nie mówię ci przecież nic nowego. Wcale nie dziwi.
Będę się lepiej trzymać od
To znaczy?
On
tego z daleka.
To dość proste.
myśli, że to takie łatwe.
Nie możemy gnębić chłopów, bo Lee każe nam za to płacić wysokie grzywny.
To było oczywiste.